Tu turnieje, a my czasem robimy sobie zawody na pięści. Można nieźle zarobić, jak się wie, do kogo zagadać i na kogo postawić. Zaczekaj tu chwilę. Jak walka?
Masz nosa, Zywik. Znowu wygrałeś.
Moje złoto.
Obstawiasz dalej?
Jasne, przyjdę później. Widzisz go, Wiedźminie? Rozwiąż takiego, a skoczy ci do gardła jak wściekły pies.
To Scoia'tael od Iorwetha. Jak go złapaliście?
Zwiadowcy znaleźli go rannego w wąwozach. Całe komando zmasakrowane.
Aha.
Chłopcy mówili, że straszna jatka była, jakby ich ktoś kosą pochlastał, ktoś bardzo silny.
Może leto.
Wiecie, kto to był?
Nie, ale jak zaskoczył elfy w dziczy, to wolę nie wiedzieć.
Racja, Zywik. Chodźmy do króla.
O, dajcie mi chwilę. Zdam sobie punkcik. Dwa punkciki nawet.
Chodźmy. Jak leci, chłopcy?
Nóg już nie czuję od tego stania, psia mać. Przysłałbyś jakąś zmianę.
Za godzinę. Otwierajcie bramę. Król chce widzieć Wiedźmina.
Już, już.
Idź prosto do królewskiego namiotu. Trafisz bez ochyby. Ja mam parę spraw do załatwienia.
Bywaj, Zywik.
Jakbyś mnie szukał, to będę gdzieś koło głównej bramy. Bywaj!
Na razie.
O, Wiedźmin!
Król go sprowadził przeciw upiorom.
Mówisz?
Musowi.
Ha, zobaczymy, jak sobie poradzi.
Dobra.
Barra... Czołem, z, znaczy salut. Śmierdzi tu temerszykiem.
Ścigają cię niemal wszyscy, a ty nadal żyjesz. Imponujące.
Między innymi dzięki tobie, ekscelencjo.
Swego czasu dopomogłem ci i wierzę, że nie będę tego żałował.
Mhm.
Nie chciałbym okazać się niewdzięcznikiem.
Szukasz zajęcia? Nie wiedziałem, że wynajmujecie się też jako żołnierze.
Jestem tu w innym celu.
Doprawdy? Mogę jakoś pomóc?
Co tu robisz, ekscelencjo?
Ciekawi mnie, co tutaj robi poseł cesarza.
Ostatni niefortunny konflikt nie wpłynął dobrze na sytuację ekonomiczną państw północy. Jego cesarska mość pragnie stabilizacji. Chcemy wam udzielić pomocy finansowej. Odwiedzam więc krainy dotknięte wojnami.
Z tego co widzę, Henselt radzi sobie doskonale.
Szczegóły mojego poselstwa tutaj to sprawa między cesarzem a królem Kaedwen.
Na pewno ekscelencja może uchylić rąbka tajemnicy.
Być może nie wszystko jest aż tak tajne.
Jedną rzecz mogę ci zdradzić. Cesarz był bardzo poruszony pogłoskami o powrocie Białego Wilka. Kazał mi osobiście zbadać sprawę i zdać raport.
Nie dziwię się.
Dlaczego się mną interesuje?
W końcu się znamy.
Tego mi nie powiedział. Jego cesarska mość zachowuje swoje motywacje dla siebie.
Szkoda Foltesta.
Foltest był dobrym królem. Szkoda, że tak skończył.
Przekazałem już konetablowi Natalisowi cesarskie wyrazy współczucia. Skoro już mówimy o Folteście i Temerii, krążą plotki o tajemniczym zniknięciu jego doradcy, czarodziejki Triss Merigold. Wiesz coś o niej?
Dlaczego mnie o to pytasz, ekscelencjo?
Podobno coś was łączy.
Magowie czasem znikają.
Przecież czarodzieje mają naturalny talent do rozpływania się w powietrzu. Dlaczego ktoś się tym niepokoi?
Cóż, może ci sami ludzie zastanawiają się, czy uwięzieni w lochach Wiedźmini nie mają podobnych zdolności. Unikasz tematu, zatem odpowiedzi są dla ciebie niewygodne. Ale niech ci będzie. Nie będę naciskał. Zapytam o coś jeszcze, jeśli można.
Oczywiście, ekscelencjo.
Wspomniałem Triss, bo nurtuje mnie jedna sprawa. Czarodzieje są znani z wzajemnej zawiści i rywalizacji. Ciekawe, czy jakaś sprawa mogłaby ich połączyć.
Chyba nie do końca rozumiem, ekscelencjo.
Zapytam konkretnie. Czy wiesz coś o przynależności Merigold do politycznej organizacji czarodziejek? Oczywiście zakładając teoretycznie, że jednak jesteście lub byliście ze sobą blisko.
Dlaczego cię to interesuje?
Dlaczego znajomości jednej z czarodziejek mogłyby interesować ambasadora Nilfgaardu?
Interesują mnie różne rzeczy, na przykład sztuka. Dziś właśnie dostarczono mi bardzo interesującą rzeźbę. Dość specyficzne dzieło. Ulotne, zmysłowe, zmusza do rozmyślań. Pewnie nawet łowca potworów nie pozostałby obojętny wobec zaklętego w nim piękna.
Zapewne. Obawiam się jednak, że nie mam czasu na podziwianie sztuki.
Chcesz zapytać o coś jeszcze? Mam trochę spraw do załatwienia.
Dlaczego waszą ekscelencję tak interesują organizacje czarodziejek?
Zastanawiają mnie dziwne zbiegi okoliczności. Doniesiono mi, że podczas zamachów w okolicy widziano kilka z nich.
Magowie zawsze kręcili się wokół monarchów.
Tam są pieniądze i władza.
Dlatego nikogo nie oskarżam. Powiedziałem, że to mnie tylko zastanawia.
Dokąd potem?
Najpierw Foltest, teraz Henselt. Ekscelencja ma w planach odwiedzić króla Redanii?
Nie będę musiał jechać tak daleko. Radowid jest teraz w drodze do Loc Muinne lub może już dotarł na miejsce.
Mhm.
Tam się spotkamy.
Loc Muinne, starożytne elfie miasto u źródeł Pontaru. Dlaczego tam?
Magowie chcą tam odtworzyć swoją radę. Wystosowali zaproszenia do wszystkich monarchów.
Bywa, ekscelencja. Sheila?
Witaj, Geralt.
Jednak postanowiłeś zostać w Dolinie Pontaru.
Myślałem, że po zabiciu Keirana Dolina Pontaru nie będzie ci już interesować.
Nic o mnie nie wiesz, Wiedźminie. Jestem tu, bo dwóch monarchów północy zostało zamordowanych. Według wszelkiego prawdopodobieństwa następny na liście może być Henselt. Nie potrzebujemy kolejnego państwa pogrążonego w chaosie. Król Henselt nie może zginąć. Dopilnuję tego.
Detmold za tobą nie, prze- nie przepada?
Nie trudno zauważyć, że nie lubicie się z Detmoldem.
Detmold to duże dziecko. Doskonały kompan dla króla Henselta. Problem polega na tym, że jest równie dziecinny, co zazdrosny. Twierdzi, że chce mu odebrać posadę na kaedweńskim dworze. Absurd.
Nie powiem jej, że Triss zniknęła dalej y, razem z zabójcą. Bywaj.
Sługa uniżony. Czołem, z- znaczy salut.
Dobra, pogadamy sobie z Henseltem.
Wejdź, Wiedźminie. Ta rozmowa zostanie między nami. Pomogłeś mi we mgle, a to znaczy, że mojej śmierci nie chcesz. Więc czego chcesz, Geralcie z Rivii?
W spokoju, oczyścić swoje imię.
Spokoju, panie. Muszę oczyścić swoje imię. Nie zwykłem mieszać się do polityki, ale tym razem nie mam wyboru.
Krótko i konkretnie, żadnego pieprzenia o kodeksach i tajemnicy zawodowej.